Hej, dzisiaj sobie zagramy w takie coś, że będziemy tutaj grali w siatkówkę. No. No i do później, bo ja nie wiem, gdzie mam, nawet mam wleźć. Dobra, wybierzmy sobie numer pięć. Dzień dobry. O. A jaki jestem? Mhm. Bardzo fajnie. No ale nie, zobaczcie. Jest pod... O, to było nieważne. Nie, czemu na mnie? Co ja zrobiłam niby? To, że stałam obok tej piłki, no to już wielki problem jest. Dobra, nie, ja się skupiam. O co tu chodzi w tej grze? Łapcie tą piłkę. Jej, mamy cztery gole. Fajnie. Co? Kto złamał nogę? Dobra, patrzcie teraz, teraz jak odbiję. O. No to nie odbijam zbyt bardzo. No ale no. Dobra. Nie! No co ja mam kliknąć? Dobra. Nie wiem. Kurde. Myślałam, że nam gola zrobiłem. Ui! Ui. No dobra. Rzuć. Hit power, Boże! No gdzie ja mam kliknąć? Czy to ja? Czemu się nie mogę ruszyć?
No czemu się nie mogę ruszyć? Dobra. Jezus Maria. O, jestem różowa. Nie, teraz ja chcę być dwójką. Ale poleciał. A nie. Co? Dobra. Gdzie ta piłka? Mm, mm. No co? Coś ty zrobił? No coś ty zrobił. Jezus Maria. Dobra, sama nie umiem w to grać, no ale muszę wyżywać innych, nie? Dobra, ja stoję tu. Ja stoję tu i pilnuję. To z mojego pilnowania to nie za dużo wyjdzie. Ej! Obroniłam! Obroniłam coś. Widzieliście? Obroniłam coś. Idę na koniec. U, Sigma. Strze. No dobra, nieważne. No co wy robicie? Nie no, ja pierdol. Co oni... O, fajnie. No. O, dobrze. Ech. Fajnie, piłka poleciała, nie wiadomo gdzie. O, fajnie. Mhm, fajnie. Dawać. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? O, dobra, mamy dziewięć goli. <laughs> Dziewięć. <laughs> Dziewięć. Ło. Czemu ta piłka tu le... Nie. Wywalcie go z drużyny. Naprawdę, wywalcie go z tej drużyny.
Dobra, odbiłam. Odbiłam, przydałam się wreszcie na coś. Dobrze, która to była? Jakaś blondyna. O, dobrze. Brawo. Brawo. Proszę, zróbcie coś normalnego wreszcie w tej grze. O kurde. Nie. No co ja robię? Dobra, idę na koniec tu pilnować. Fajny, fajny lag. Fajny lag, naprawdę. Dobra. Rundy tylko ma, nie wiem, trzynaście ten tygrys? No nie, co, jak, jak to się mogło stać? Jest, odbiłam coś. No jak? Co? Nie, no. Hmm. G. Jak to możliwe? Dwa. Co ja tu robię? I sprawdzamy, która drużyna będzie lepsza. Hmm, no spoko, fajnie. <laughs> Dobra, nieważne. O, dwa. Gdzie ta piłka? O, tam. Jest! I, i, i.
Udało się. Dobrze, dobrze. Szanuję ciebie. O, dobra. Nie. Nie. Ej, skakałam. No ej, ale ja skakałam. Widzieliście, że skakałam? Pik. Czekajcie. Aha, dobra. Rozumiem. Dobra, strzelaj, bo ja nie umiem. <laughs> Ja tak, to, ja tak samo zrobiłam. Dawaj, typie. No dobra, chociaż ktoś umie grać z tej drużyny. E, a nie tylko... Co za... P, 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 p. Naprawdę. No Jezu, co ty robisz? No czy ty normalny jesteś? Nie no, ja skoczyłam, Bożem. Mam dosyć. Dobra, jest to ja tutaj. Proszę bardzo. Strzelać mi tu. Odbił ktoś? No a co ja od razu? Co ja? No co ja od razu? Co ja zrobiłam? O co to chodzi? Dobra. Co za kastraty. Nie, no nie, ja w to nie gram, do widzenia. Naprawdę. No, czy, czy o ten, ten musi naprawdę być aż tak ślepy? I ta gra w ogóle... Jest, wreszcie zdobyliśmy jakiegoś gola, Boże. Wierzę w ciebie, Blondie. Dawaj.
No nie! Proszę was. No dobra. Tak też może być. Ważne, żeby wygrać, nie? Proszę, żeby ktoś normalny dołączył do naszej drużyny. Ktoś ura to. A dobra, i tak jest w miarę. No dobrze. No, no dobrze jest w sumie. No dwa. Jestem dziesiąta w ogóle. Ej, ona też. Matching Star, Boże! No żeż ty staruchu. Dobra, ktoś dołączył do naszej drużyny wreszcie. Jest. Dobra, dajesz. Typie. Jakby to, to ja ci pomagam. Ole poleciał. Ale dobra, przed mordą mi to strzy... Szymon. Polska! Nie, nie wierzę. Dobra, strzelaj tego gól. Nie, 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 nie. No wsadźcie se w dupczala tą grę po prostu. Gdzie ta piłka? O, ktoś złamał nogę. Super. Bardzo się cieszę. Dobra. Nie ma tak. Jest. A w sumie... No, co? Oj. A, to dobrze. Poziom drugi. Poziom pierwszy. Poziom trzeci. Fajnie. Jest! Dziękuję. O nie. Co? Co tu się stanęło? Dajesz ty piaro. A ja nie mogę odbić.
Eee, odbijcie to! No ja pier... Jakiś noob to ma stąd. Ale Sigma! O. To dobrze w sumie. Dobrze. Dobra, dajesz typie. Dajesz typie. Jest. A nie, to źle. Dobra, nieważne. No ja pidi, pidi. No co tu się dzieje? O, dobrze. Co? No Jezu, co ty robisz? Co ty robisz? Ja pidi, ja pidi. Nie, no nie, ja kończę ten odcinek. Bajo. Poczekajcie, tylko zobaczymy, co się tu stanie w tej rundzie. Jest, zdobyliśmy gola. Dobra, bajo.